Zandvoort! Miasto i gmina w prowincji Holandia Północna, jeden z najbardziej popularnych kurortów wypoczynkowych Holandii nad Morzem Północnym. Do miasta prowadzi trasa kolejowa z Amsterdamu przez Haarlem. Latem jest to jedno z miejsc wypoczynku mieszkańców Amsterdamu. Pociągi zatrzymują się na zabytkowej stacji końcowej z XIX wieku o nazwie Zandvoort aan Zee. Największe atrakcje tego miasteczka to Circuit Park Zandvoort to tor wyścigowy, który był wielokrotnie używany do organizacji Grand Prix Formuły 1 Holandii. Kolejne zawody z tego cyklu na tym torze odbędą się w dniach od 23 do 25 sierpnia. Plaże. Zandvoort słynie z dużych plaż, które są idealne do relaksu, kąpieli słonecznych i spacerów brzegiem morza. Zandvoorts Museum prezentuje historię miejscowości oraz wycieczki rowerowe. Holandia jest znanym krajem rowerowym, a Zandvoort nie jest wyjątkiem. Można wypożyczyć rower i odkrywać okoliczne tereny, w tym piękne wydmy i przyrodnicze rezerwaty.